Dyszka O. 1. Wielcy nieobecni. Pomimo zwiększonej liczby drużyn rozgrywających turniej Mistrzostw Europy, nie dostały się kraje, których piłkarzy z chęcią zobaczylibyśmy na tej imprezie. Idealnym niestety przykładem jest reprezentacja Norwegii, której kibice czekają na udział już 24 lata. Mimo wielkich gwiazd takich jak Erling Haaland czy też Martin Odegaard, nie wywalczyli swojego miejsca na obecną edycję. Kolejna przyczyna, jaka może spowodować wymuszoną absencję danego zawodnika, to jak wszyscy wiemy kontuzja. Bramkarz Realu Madryt, Thibaut Courtois, stracił cały sezon przez zerwane więzadła w kolanie. Niestety, kiedy wydawało się, że jest już bliski powrotu i odzyskania formy, okazało się, że doznał urazu łękotki, co wykluczyło go na dobre z tego turnieju. Przez kontuzję nie pojawią się też tacy piłkarze jak Gavi, David Alaba, Domenico Berardi, Alejandro Balde czy też Wesley Fofana. 2. Stadiony na Euro. Tegoroczne Euro rozgrywane będzie na 10 stadionach, z których najmniejszy stadion pomieści 40 tysięcy kibiców. Położony w Lipsku stadion Red Bull Arena został oddany do użytku 7 marca 2004 roku. Wybudowano go w niecce po Central Stadion, który znajdował się tam od 1956 roku. Największy stadion, na którym będą rozgrywane mecze oraz finał całej imprezy, znajduje się w Berlinie. Olympia Stadion służy lokalnej Hercie jako obiekt domowy. Zdolny pomieścić 74 tysięcy widzów, stadion ten powstał w latach 1934-1936. Projektantem był Werner March, a projekt wybudowano z myślą o letnich Igrzyskach Olimpijskich w 1936 roku. Stadion ten jest miejscem rozgrywania zawodów w lekkiej atletyce, piłce nożnej, a nawet futbolu amerykańskiego. Służył on też podczas koncertów takich gwiazd jak Madonna czy też Depeche Mode. 3. Droga Polaków na Euro. Polska reprezentacja ewidentnie pokazuje, że nawet najłatwiejsza grupa może okazać się nie do przejścia. Teoretycznie powinniśmy wyjść z pierwszego miejsca jako liderzy grupy E, której zmagania zakończyliśmy w listopadzie 2023 roku. Podczas tych eliminacji kadra była prowadzona przez dwóch trenerów, Portugalczyka Fernando Santosa oraz Michała Probierza, któremu nie udało się odmienić zastałej sytuacji i musieliśmy rozegrać baraże o awans. W meczach rozstrzygających graliśmy przeciwko Estonii, którą pokonaliśmy z małą wpadką 5-1. Natomiast w finale przyszło nam się skonfrontować z Walią. Po bardzo wykańczającym meczu doszło do rzutów karnych, w których to Polacy okazali się jednak silniejsi, a Wojciech Szczęsny po raz kolejny pokazał swoją siłę i po obronionym rzucie karnym ostatecznie zakwalifikowaliśmy się do tego turnieju.
4. Laserowy incydent. Podczas półfinałowego meczu na Euro 2020 rozgrywanego między Anglikami a Duńczykami doszło do bardzo przykrego incydentu ze strony angielskich kibiców. Gdy w doliczonym czasie gry, po tym jak w polu karnym runął na murawę Raheem Sterling, sędzia Danny Makkelie podyktował jedenastkę, kibice Lwów Albionu wpadli na pomysł, jak mogą pomóc swoim piłkarzom. Do stojącego na linii Kaspera Schmeichela zaczęli celować z lasera, chcąc oślepić bramkarza. Mimo przeciwności udało mu się obronić strzał Harry'ego Kane'a, jednakże był bezbronny wobec dobitki. Prawdopodobnie nie był to jedyny raz podczas tego meczu. Już w przerwie spotkania duński obrońca Jannik Vestergaard zgłaszał sędziom, że on i jego koledzy są oślepiani laserami przez kibiców. Przed meczem finałowym z Włochami trener reprezentacji Anglii Gareth Southgate zaapelował do kibiców o uszanowanie przeciwników. 5. Najlepsi strzelcy turnieju. Statystyka najlepszych strzelców na turniejach jest zawsze ciekawym zestawieniem pokazującym wielkość piłkarzy. Na obecną chwilę tylko Cristiano Ronaldo zdołał przekroczyć dwucyfrową liczbę bramek, zdobytą łącznie na wszystkich turniejach Europy, na których grał. 14 bramek, tyle zdobył CR7 w aż 25 spotkaniach i 5 odsłonach tejże imprezy. Znając jego umiejętności i klasę, można byłoby oczekiwać znacznie większej liczby bramek. Jednakże to pokazuje, jak ważnym i trudnym jest zdobycie tytułu mistrza Europy. Drugim w tym zestawieniu jest Michel Platini, który zadziwiając swoją skutecznością osiągnął liczbę 9 bramek w tylko jednym turnieju w 1984 roku. 6. Przyszli organizatorzy. Kolejna odsłona Euro w 2028 roku odbędzie się w Wielkiej Brytanii i Irlandii. Wspólna oferta Anglii, Irlandii Północnej, Irlandii, Szkocji i Walii przedstawia 10 stadionów, na których rozgrywane będą mecze. 5 stadionów przedstawiła Anglia oraz po jednym stadionie przygotowały państwa współtworzące obecną ofertę. Najmniejszy stadion znajduje się w Belfaście w Irlandii Północnej i jest w stanie pomieścić 34,5 tysiąca kibiców. Największy stadion, na Wembley, pozwoli oglądać zawody nawet 90 tysiącom fanom piłki nożnej. Reszta stadionów posiada pojemność od 50 do blisko 74 tysięcy. Turniej będzie rozgrywany w takich miastach jak wspomniany wcześniej Belfast, Birmingham, Dublin, Glasgow, Newcastle, Manchester, Londyn i Cardiff. 7. Obrońcy tytułu. Broniący tytułu Włosi dwukrotnie już zdobyli tytuł mistrza Europy. Pierwszy raz miało to miejsce w organizowanym przez siebie turnieju w 1968 roku.
Pierwszy zremisowany mecz finałowy przeciwko Jugosławii nie przyniósł rozstrzygnięcia i został on powtórzony 2 dni później, kiedy to Włosi zwyciężyli ich 2-0. Co ciekawe, podczas poprzedniej edycji Włosi w finale z Anglikami musieli gonić wynik już od drugiej minuty, kiedy to Luke Shaw wpakował im piłkę do bramki. Dopiero w 67 minucie udało im się wyrównać po bramce Bonucciego i znowu nie udało się rozstrzygnąć spotkania w regulaminowym czasie gry. Dopiero wygrane 3-2 rzuty karne pozwoliły Azzurrim na podniesienie pucharu po 52 latach. 8. Historia mistrzostw. Pierwsze mistrzostwa pod nazwą Puchar Narodów Europy odbyły się we Francji 1960 roku, a zwycięzcą był ZSRR. Nazwę Mistrzostwa Europy oficjalnie używamy od turnieju w 1968 roku we Włoszech. Z początku finały odbywały się z udziałem 4 drużyn. W latach 1980-1992 brało w nim udział 8 zespołów, a od 1996 do 2012 zwiększono liczbę do 16 reprezentacji. Podczas pamiętnego turnieju dla Polaków w 2016 roku ilość ta rozrosła się do aż 24. Do turnieju przystąpić mogą męskie reprezentacje seniorskie wszystkich krajowych federacji zrzeszonych w UEFA. Obecny, mieszany system rozgrywek, runda grupowa, po której przechodzimy do fazy pucharowej, obowiązuje od 1980 roku, natomiast same turnieje odbywają się w latach parzystych z czteroletnim okresem oczekiwania. 9. Dotychczasowe występy Polaków. Do tej pory polska drużyna wystąpiła na Euro czterokrotnie, a obecna kwalifikacja daje nam piątą obecność na tym turnieju. Przez długie lata nie mogliśmy przejść eliminacji, tak aby awansować na zawody i dopiero w 2008 roku pod wodzą Leo Beenhakkera zaliczyliśmy swój debiut, niestety zajmując ostatnie miejsce w grupie. Kolejna odsłona, mimo bycia współgospodarzem wraz z Ukrainą, nie przyniosła wielu radości polskim kibicom. Zakończyliśmy rozgrywki grupowe na ostatnim czwartym miejscu, z dwoma remisami i jedną porażką. 2016 rok był przełomowym dla mentalności i pewności naszej kadry. Za Adama Nawałki na turnieju we Francji nasza drużyna odpadła dopiero po rzutach karnych z ówczesnym zwycięzcą, Portugalią, i to w ćwierćfinale. Po tak obiecującym występie, z którego wszyscy byli dumni, a euforia wokół meczu reprezentacji sięgnęła zenitu. Niestety, nasza kadra nie zdołała sprostać oczekiwaniom stawianym przez kibiców i Polacy, zdobywając jeden punkt w grupie, ponownie zakończyli swój występ na ostatnim miejscu. 10. Kto wyjdzie z grupy?
Coraz to więcej trenerów przedstawia swoje ostateczne powołania na turniej. W gronie faworytów znajdują się drużyny z Anglii oraz Francji. Nieco niżej przewidywane jest zwycięstwo gospodarzy, czyli Niemców. Według bukmacherów szanse Polaków na zwycięstwo w tej imprezie są bardzo niskie, ale jak zawsze nie niemożliwe. Bawiąc się w typera, sprawdźmy, czy dobrze uda mi się przewidzieć chociaż jedną pozycję we wszystkich grupach. I tak, zaczynając od grupy A, sądzę, że pierwsze miejsce zdobędą Niemcy, potem Szwajcaria, Węgry i Szkocja. W grupie B zwyciężą Włochy, potem Hiszpania, Chorwacja i Albania. W grupie C zaś myślę, że zwycięży Anglia, Dania, Słowenia i potem Serbia. W grupie D Francja, Austria, optymistycznie Polska, a następnie Holandia. Grupę E myślę, że wygra Belgia, drugie miejsce zajmie Rumunia, trzecie Ukraina, a czwarte Słowacja. I na końcu grupa F. Portugalia wyjdzie z pierwszego miejsca, Czechy z drugiego, trzecie będzie miała Turcja, a czwarte Gruzja. Miło mi, że dotarliście do końca materiału. Zachęcam do zostawiania łapek w górę i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia na bieżąco. A tymczasem do następnej dyszki.